Naprzód do boju, żołnierze Polski podziemnej za broń. Boska potęga nas strzeże, woła do boju was dzwon. Godzina pomsty wybija za zbrodnię, mękę i krew.
Do broni!
Po raz pierwszy obchodzimy dziś Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej. Inicjatorem powstania tego święta państwowego był Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. 14 lutego 1942 roku Naczelny Wódz generał Władysław Sikorski wydał rozkaz o przekształceniu Związku Walki Zbrojnej w Armię Krajową. Z tej też okazji poseł Rzeczypospolitej Polskiej Marek Kuchciński złożył wiązanki kwiatów pod pomnikiem Armii Krajowej oraz na kwaterze żołnierzy Armii Krajowej i Szarych Szeregów mieszczącej się na cmentarzu wojskowym w Przemyślu.
Żołnierski woła na zew.
Do broni, Jezus Maryja, żołnierski woła na zew. Za naszą wolność i waszą, bracia, chwytajmy za miecz. Śmierć ani trud nas nie straszą, zwycięski orle nasz leć. Godzina pomsty.
Dzisiaj po raz pierwszy obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej. 14 lutego 1942 roku wódz naczelny, generał Władysław Sikorski, przekształcił Związek Walki Zbrojnej w Armię Krajową i ta 100-tysięczna wówczas formacja przekształciła się w ciągu paru lat w ponad 400-tysięczną wielką, dobrze zorganizowaną armię podziemną, największą armię podziemną w Europie, która walczyła z okupantem niemieckim. Walczyli, bo walczyli o Polskę, o niepodległość, o honor całego narodu i całej Europy. Chwała bohaterom.
Godzina pomsty wybija za zbrodnię, mękę i krew.
Do broni, Jezus Maryja, żołnierski woła na zew.
Do broni, Jezus Maryja, żołnierski woła na zew.